Dzień dobry, cześć, witajcie. Słuchajcie, taki odcinek yy, taki po prostu informacyjny, no bo końcówka roku, jutro ostatni Sylwester, także mm, no jedni się bawią, <laughs> drudzy nie, zależy co kto lubi. Słuchajcie, tak sobie przyszedłem zerknąć, czy z maszynami wszystko ok. Tak po prostu rzucić okiem. Pokażę Wam dwa bąki, o których Wam chyba jeszcze nie mówiłem, jeszcze chyba nic na ich temat nie nagrywałem. Chodzą u nas już drugi sezon bodajże. Takie bączki dwa. Jeden, ten, który jest teraz, Wam pokazuję, to jest model osiemdziesiąt, ten jest model siedemdziesiąt. Obie renóweczki. Także troszkę tam poprawione, troszkę udoskonalone, że tak powiem. U nas służą głównie do pracy przy zwózce jabłek. I jeżeli macie ochotę, to, to coś Wam tam na ten temat nagram. Jeżeli nie, no to nie. Także wypowiedzcie się, bo tu no, moim zdaniem fajne traktory i myślę, że warto kilka słów powiedzieć. Słuchajcie, taki sprzęt będzie do sprzedania, gdyby ktoś był zainteresowany. Myślę, że w najbliższym czasie mm, będę chciał go sprzedać, bo podopinałem sobie tam tematy, które miałem podopinać i, i na ten moment ten sprzęt będzie nieużywany. Szkoda, żeby się marnował. Może jeszcze komuś posłuży. Tu jest dorobiona kolumna. Także mm, też jeżeli macie ochotę, to coś tam na ten temat nagram. Słuchajcie. No cóż więcej, no, no koniec roku, jakieś tam podsumowanie. Nie ma za bardzo co podsumowywać, no bo sezon jaki był, taki był. Myślę, że u większości. Niestety te przymrozki dokuczyły, zrobiły swoje. Wiadomo, no coś, coś tam się udało uratować. Troszeczkę spadek plonu zrekompensowała ta, ta cena. Także ogólnie mm, źle nie było, mogło być lepiej, o tak powiem. E, co więcej, no tak jak mówię, no gdzieś tam po nowym roku będziemy w miarę systematycznie to nagrywać. Jest kilka rzeczy do ogrania, no, no coś tam się zmieniło, coś tam się pojawiło, tak jak mówię, te, te, te dwa traktory. Co prawda nie jest to świeży zakup, bo tak jak wspomniałem, my już dwa sezony nimi pracujemy.
No i tyle, słuchajcie. Za chwilę, czyli po, po nowym roku, myślę, że już tutaj zjedzie do mnie stacja meteorologiczna. Nie będę ukrywał, bo yy, nazwy, bo to, bo to nie ma żadnego sensu. Ja się zdecydowałem na stację Metosa. Konkretny model, całe po prostu wyposażenie, co i jak, to już Wam yy, nagram, jak, jak to do mnie zjedzie. Myślę, że jak to, jak to zamontujemy, być może uda się tutaj nagrać kilka słów z dystrybutorem tego tutaj na, na Polskę, także no, no, no wszystko w trakcie. Stację, stację na pewno Wam ogram. Pogadamy o tym, co tam, co tam po prostu jest na jej wyposażeniu, jakie tam dane będzie zbierała i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko przed nami. Słuchajcie, gdzieś tam wiele osób, znaczy wiele, no kilka osób pytało o, pytało o tą listwę, czy jestem zadowolony, jak to się sprawuje, czy się sprawdza i tak dalej. No słuchajcie, no, no listwa jak listwa. Myślę, że one są wszystkie zbliżone gdzieś tam konstrukcyjnie do siebie. Jedne wykonane trochę solidniej, drugie trochę yy, mniej pancernie. Słuchajcie, no swoje zadanie spełnia. U mnie lata już tam sam nawet, nie wiem, trzeci, czy tam któryś sezon, czy czwarty. Ja jestem bardzo zadowolony. Jest to narzędzie w zupełności wystarczające dla mnie. Aczkolwiek yy, nie mam grubego cięcia w sadzie, dlatego listwa. Co Wam mogę powiedzieć po, po tych kilku sezonach? Na pewno w większości przypadków lepszym rozwiązaniem byłyby piły na górze. No ja mam listwę, mi to wystarcza. I tyle. Słuchajcie, tu się tak naprawdę za bardzo nie ma co psuć. No wiadomo, no, no tu jest konstrukcja solidna. Nic tu się nie gnie. Wiadomo, nożyki gdzieś tam się czasem złamią, ale to po prostu jest kwestia wprawy. Ja najwięcej tego łamałem jak, yy, no byłem gdzieś tam moje początki, gdzieś tam się dopiero przyzwyczajałem do tej listwy, tu wiadomo, no to jest kwestia wyczucia, kwestia yy, no, w miarę kontrolowania, żeby ten cały zestaw równo jechał, wiadomo, na początku no to było różnie, bo się człowiek tu wychylił, tam zaglądnął, tu gdzieś kołem skręcił, nożyk pstryk i, i tyle. Teraz, teraz po prostu na cały sezon cięcia, no, no w tym momencie jestem na końcówce, bo już mi tam niewiele zostało. I w tym momencie, no mówię, no, no sezon cięcia myślę, że zamknę na wymianie dwóch czy tam trzech sztuk nożyków, także uważam, że coś tam już się trochę <laughs> nauczyłem tym jeździć. Jest w miarę, w miarę okej. No i tyle, słuchajcie, no cóż, no ułatwia pracę, troszeczkę pomaga w hamowaniu wzrostu. Wiadomo, samą listwą się tu cudów nie narobi. To musi być połączone z cięciem korzeni, musi być połączone z regulatorami wzrostu. To jest po prostu złożony proces. Wszystko zależy od klasy gleby, od, od stanowiska, od podkładki, odmiany, wieku sadu. No, no, to jest złożony proces. Ja mówię, ja też testuję u siebie, to nie jest tak, że ja mam patent na mądrość i, i wszystkim tu będę gadał, jak to nie jest dobrze, bo mówię, tu, tu wszystko po prostu wychodzi, każdy rok jest tak samo inny, więc nie ma tutaj, że tak powiem, uniwersalnej metody, którą można przenieść jeden do jednego gdzieś tam z sadu do sadu. Także tak to, słuchajcie, mniej więcej wygląda. Co więcej. Gdzieś tam się przyszykowywuję do drugiej części tego filmu o zielonym. Gdzieś tam ktoś ewentualnie jeszcze jakieś pytania jakby się pojawiły, to śmiało zadawać w komentarzach pod tym filmem, czy, czy pod filmem konkretnie o Fendzie. Coś tam, coś tam chętnie odpowiem, jakby się jeszcze coś pojawiło. Widzę, że tam kilku, przeglądnąłem to sobie nawet dzisiaj, cały ten odcinek. Widzę, że tam kilku rzeczy nie dodałem z wyposażenia, bo po prostu zapomniałem, więc uzupełnię to po prostu w kolejnym odcinku. No i słuchajcie, no cóż, no, no, no z grubsza tyle, no tak jak wam mówiłem, cięcie, cięcie listwą kończę, yy, cięcie ręczne, korektę już zaczęliśmy, już tam z chłopakami trochę zaczęliśmy ciąć, to teraz wiadomo, przerwa świąteczna. Myślę, że wejdziemy już na całego po, no po nowym roku, bo, bo gdzieś tam wskakiwać na dzień czy dwa to, to nie ma sensu, bo każdy chce odpocząć, a no jest jeszcze na to czas, mamy, mamy spokojnie na to czasu. Zima jaka jest, taka jest. Gdzieś tam teraz w prognozach coś zapowiadają trochę ostrzej, no ale zobaczymy. W każdym razie nie śpieszymy się. <clears throat> Wszystko na spokojnie. Jakoś chrypa mnie łapie. I słuchajcie, no cóż więcej, no chyba tyle z grubsza w dzisiejszym, w dzisiejszym materiale. Tak jak mówię, jak, jak macie tylko ochotę coś, coś tam posłuchać o, o, o tych renóweczkach, to chętnie coś tam parę słów powiem, pokażę trochę to lepiej. Gdzieś tam mówię, jak będzie fajniejsza pogoda, to wyjedziemy na zewnątrz, czy tu nawet na środek, żeby trochę lepsze oświetlenie było i coś tam, coś tam pogadamy. One są zbliżone, tylko po prostu tam delikatnie mocą się różnią. I tyle. Także słuchajcie, na, już tak podsumowując na koniec, na nadchodzący rok, nadchodzący sezon, chcę Wam złożyć serdeczne życzenia zdrówka przede wszystkim, pomyślności, spokoju i po raz kolejny to powtórzę i podkreślę, jedności, żebyśmy wszyscy, wszyscy wreszcie kiedyś nadszedł taki dzień, żebyśmy się zjednoczyli i zaczęli mówić jednym głosem, bo Bo ja będę dalej obstawał przy swoim, że po prostu wszystko zależy od nas tak naprawdę. Tylko, tylko w jedności jest siła i jeżeli wszyscy zaczniemy mówić jednym głosem, jeżeli gdzieś ta perspektywa dla nas wszystkich zacznie wyglądać tak samo, to, to uwierzcie mi, że naprawdę, naprawdę możemy dużo ugrać na tym wszystkim. Wiadomo, świata nie zmienimy, pewnych spraw, które gdzieś tam się poza kulisami toczą, też nie mamy na to wpływu, ale możemy mieć duży wpływ po prostu na, chociażby na tą sytuację z cenami, która, która dobrze wiecie, że rok w rok po prostu powtarza się to samo. Ja mówię, nie można mieć pretensji do nikogo, bo podejrzewam, że każdy z nas jakby był po drugiej stronie barykady, robiłby dokładnie to samo, ale i tutaj też nie chodzi o to, żebyśmy, wiecie, wytykali palcami jednych czy drugich, tylko o to po prostu, żebyśmy wreszcie zbudowali taką solidną, ugruntowaną naszą pozycję na, na całej tej sadowniczej scenie, na całym tym sadowniczym rynku, żeby, żeby nas, nasz głos po prostu zaczął się przebijać. A tak jak mówię, tylko po prostu możemy to zrobić wspólnie, zebrani w kupę, zebrani w siłę. Wtedy myślę, że naprawdę wiele możemy zmienić. Także jeszcze raz, zdrówka, pomyślności i jedności na ten nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok dla Was wszystkich. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, pozdrawiam, hej.